Panie Antek? Panie Antek?
Teatr Dramatyczny w Białymstoku zaprasza na ostatnią w tym sezonie artystycznym premierę. Od trzydziestego maja na małej scenie widzowie mogą oglądać teatr naukowy Gra o ton. Jest to propozycja dla dzieci w wieku od pięciu do dwunastu lat.
Kolejny sposób, żeby ze mnie zadrwić. No to się dla pana źle skończy, panie Antek. Panie Antek, no! Gdzie pan jest, panie Antek? Panie Antek!
Gra o ton to opowieść o Mateuszu i Basi, którzy uwielbiają odwiedzać swojego pradziadka. Zawsze dowiadują się tam czegoś ciekawego. Tym razem starszy pan opowiada prawnukom kryminalną historię osadzoną w czasach odkryć naukowych dziewiętnastego wieku.
Łamigłówki. Panowie grywali ze sobą w szachy. Często zastanawiali się, jak działa świat, omawiali teorie naukowe.
Spektakl wyreżyserowała Agnieszka Korytkowska-Mazur. Autorami scenariusza oraz konstruktorami wynalazków są Bartosz Mazur i Mikołaj Tabako z grupy Non-Profit. Mikołaj Tabako skomponował także muzykę, scenografię przygotował Jacek Malinowski, a kostiumy Agata Wąs. Na scenie występują Monika Zaborska-Wróblewska, Piotr Szekowski oraz gościnnie Bartosz Mazur.
Chcielibyśmy pokazać dzieciom, czym jest dźwięk i w jaki sposób, czasami nieprzewidywalny, nawet dla ich rodziców, dla dorosłych, niesprawdzalny, mówię czasami oczywiście, zaskakujący. Jak to, jak to się dzieje, jak to jest, że my słyszymy, jak to się dzieje, że my jesteśmy w stanie um, zapisać dźwięk, zarejestrować go i odtworzyć. A sama historia jest tak skonstruowana, żeby ta, ten wykład naukowy nie był w jakiś sposób nudny, czyli mamy dochodzenie do tego, jak to się wydarzyło.
Ściskają te sprężyny i to samo dzieje się w naszym gardle, tak?
No.
Ciśnienie jest, powietrze jest poddawane ciśnieniu, a co się stanie, jeżeli zwolnię sprężynę?
Yy, no nie wiem, no. O, wow, Antoni, no to jest niesamowite. Yy, Zagęszczenia i rozrzedzenia.
Pojawiają się zagęszczenia.
Gramy po kilka postaci. Ja gram baronesę i żabę, i ciotkę Matyldę, e, która bardzo mocno kocha swojego wnusia, e, swojego siostrzeńca Antoniego. E, I gram jeszcze e, Basię. No i to wszystko. No. Najbardziej taką barwną i, i niosącą jakby treść w tym przedstawieniu to oczywiście jest baronessa.
Spektakl otrzymał dofinansowanie ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Został również zrealizowany przy współpracy Centrum Nauki Kopernik.